Mój drogi pracodawco, zrób sobie rachunek sumienia za rok 2025. Ile zmarnowałeś pieniędzy, przekazując je urzędnikom z PFRON? Co robisz? Bierzesz deklarację DEC 1.0 z 12 miesięcy i dodajesz sobie kwoty, które znajdują się pod pozycją wpłata należna to. Sumujesz z 12 miesięcy i uświadamiasz sobie, ile z twojej firmy wykapało pieniędzy dla urzędników z PFRON. A co by było, gdyby było to, że zatrudniłeś osoby z niepełnosprawnością z poczwórnym odpisem na PFRON? Ja specjalizuję się w rekrutacjach takich osób. Z tej całej kwoty zostawiłbyś sobie na firmowym koncie ponad połowę. Pomyśl, czy w 2026 nie warto zająć się tym problemem.